Często pytacie mnie, dlaczego nie wchodzę na strzała w poszczególne pozycje, dlaczego nie rozstawiam sobie właśnie jednego wejścia, no może dwóch, żeby trochę uśrednić cenę, a wchodzę na 4, 5 czy 7 razy w poszczególne pozycje. I dzisiaj opowiem Wam, na ile to się da zwięźle i dosadnie, po co to robię, w jaki sposób i jak niejednokrotnie uratowało mi to po prostu tyłek. Więc w dzisiejszym materiale dowiecie się tego, jak moja taktyka działa. Oczywiście nie zawsze, ale często z niej korzystam na bazie też kalkulatora i poszczególnych wyliczeń, które sobie gdzieś tam wyznaczyłem za słuszne, zaprezentuję Wam właśnie, jak to wszystko wygląda. Wiecie, ona ma zastosowanie zarówno w trakcie rozgrywania listingów poszczególnych projektów na spocie, czyli bez żadnej dźwigni, ma również zastosowanie, jeżeli chodzi o rozgrywanie krótkoterminowo poszczególnych altcoinów, odbić na altcoinach po flash crashach oraz po korektach, czyli łapanie tych korekt i nagłych spadków. Ma również zastosowanie, jeżeli chodzi właśnie o rozgrywanie pozycji na dźwigni, ale na dźwigni niewielkiej, z reguły używam tutaj lewaru od razy 2 do razy 5. Więc myślę, że to są optymalne wartości, które pozwalają rzeczywiście cenę uśrednić i nie dać się zlikwidować, bo w całej strategii, co zaraz zaprezentuję na poszczególnych case study, na poszczególnych altcoinach, które już rozgrywałem w ten sposób, chodzi po prostu o to, żeby te ordery, czyli wejścia na poszczególnych poziomach, czy w longa, czy w shorta, czy gdzieś tam w pozycję długoterminową na spocie, się wzajemnie asekurowały, tak? Po prostu chodzi o taką minimalizację przypału, bym to nazwał dosadniej, kolokwialnie mówiąc, i generalnie takie progresywne zwiększanie ekspozycji na poszczególne altcoiny, czyli po prostu w prostym założeniu. Jeżeli mamy portfolio tradingowe, tak, i mamy sobie tutaj na przykład takie Pepe, które gdzieś tam niejednokrotnie szybowało w powietrze, w kosmos, generowało ogromne zwroty z inwestycji dla osób, które weszły na początku, ale już trochę mniejsze dla osób, które weszły na górce, to słuchajcie, zakładaliśmy sobie na Telegramie, jak was jeszcze nie ma, dołączcie, grupa jest w opisie pod tym filmem, bezpłatna, wrzucam tam moje analizy, to co kupuję, co sprzedaję oraz pozycje na dźwigni, w jakie wchodzę, więc tutaj rozgrywaliśmy sobie, jak widzicie na ekranie, Pepe dużo razy, tak? I ciężko wyznaczyć, powiedzmy, top na takim projekcie all time high, jakie Pepe osiągnie, ale jest to mniej więcej szacunkowo możliwe. Graliśmy pod taki scenariusz, że po prostu Pepe wzrosło na wartości ogromnie w trakcie gdzieś tam poprzednich dni. Powiedzmy od tego momentu, jak widzicie na skali, Pepe wzrosło jakieś 1250% i to w zaledwie tutaj można powiedzieć, do tego momentu było to jakieś 40 dni, 30 parę dni, tak? Gdzie wykręciliśmy 1150% wzrostu, czyli no absurdalna jazda bez trzymanki, która prędzej czy później musiała skończyć się korektą, Po co po prostu graliśmy, tak? Na chwilę przerwę, słuchajcie, jeżeli chcecie mieć dostęp do największych bonusów w Polsce, jak widzicie na ekranie 10% cashbacku, $30 na start, bo teraz mamy nowy miesiąc, już kwiecień, więc jest nowa pula dla 100 osób, które wpłacą po rejestracji z tego linku u góry na giełdę Bybit 100 dolków, zrobią wolumen na $500, czyli kupią sobie bitcoina, sprzedadzą. Jest $30 bonusu do odbioru w zakładce Rewards Hub, czyli nagrody, są to kupony do użycia. Z reguły na prowizję zależy od okresowej promocji, tak? Więc odbierzcie sobie to, jeżeli jeszcze nie tradujecie na Bybicie, bo ja wszystko na tej giełdzie właśnie dzisiaj będę pokazywał i pokazuję, warto sprawdzić. Macie wtedy też dostęp do VIP-a na naszym Discordzie oraz kurs tradingowy Akademii Kryptowalut, tutaj dostępny. To jest kurs właśnie tradingowy, więc jeżeli oglądacie ten film, no to na pewno po prostu Wam się on przyda. 100 lekcji kolejnych i również na moim Telegramie, tutaj go macie, jest opisany schemat, jak odebrać kolejny kurs o tradingu od naszego tradera Subez Areny. Również wystarczy Wam konto na Bybit ode mnie, więc jak widzicie, daje to szereg różnych benefitów, a nie tylko to, że macie gdzie tradować. Są to aktualnie najbardziej korzystne i najwyżej wyceniane, powiedzmy, jeżeli chodzi o wartość przez community, bonusy w Polsce, przypisane do waszego konta po rejestracji z mojego linku. I wchodząc na strzała w shorta, nie wiem, na dźwignię razy 20 w takie PP, w tym momencie zlikwidowalibyście się dosłownie parę procent wzrostu wyżej, tak? Czyli no nie sposób byłoby uchwycić taki ruch, gdzie po prostu wchodząc na przykład tutaj wystarczył taki zakres, żeby was na dźwignię razy 20 zlikwidowało. Tak malutki prostokącik, tak? Gdzie często ta cena się pojawiała w tym zakresie z uwagi na ogromne fluktuacje niezależnie od czynników zewnętrznych oraz po prostu ruch cenowy spowodowany wieloma wydarzeniami na rynku krypto i gdzieś tam tym, co inwestorzy robią oraz jakie emocje nimi kierują. Więc ja tutaj zakładałem sobie po prostu, że prędzej czy później to PP spadnie, ale nie wiedziałem, czy nawrotka zacznie się od razy 8, czy razy 11, czy może razy 16, tak? Dlatego też nie chciałem wchodzić w shorta na wysokiej dźwigni lub jednorazowo w którymś momencie, żeby mnie nie zlikwidowało. I wtedy właśnie tutaj zastosowanie ma strategia, o której Wam za chwilę opowiem, czyli otwieranie, budowanie shorta na wielu wejściach. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest wejście, słuchajcie, na poszczególnych poziomach za równą kwotę, czyli dla prostego rachunku. Jeżeli macie na rynku krypto 10 tysięcy dolarów, a tradujecie kwotą 2000 dolarów, no bo taką się zaleca, resztę tam miejcie na long term w Bitcoinie i tak dalej, no to z tych 2000 dolarów bierzecie sobie maksymalnie 10%, czyli 200 dolarów i rozkładacie je na 5 konkretnych, osobnych wejść, czyli macie 5 wejść po 40 dolarów, tak? I w ten sposób po pierwsze dajecie sobie w ogóle bazowo szansę na to, że zarobicie na rynku krypto długoterminowo, bo nie przegracie połowy kapitału tutaj. To jest po prostu absurd i jakaś serio mrzonka, że ludzie wchodzą za 50% swojego depo, angażują tak duże środki, przegrywają na jakieś dźwigni razy 10 czy razy 20 przy pojedynczym wejściu i dziwią się, że nie zarabiają na kryptowalutach. W ogóle nie macie szans najmniejszych, żeby to się w długim terminie udało, jeżeli nie wiecie, co robicie. W ogóle tu nie działają prawa matematyki i nie macie jak po prostu na tym zarabiać.
Po prostu dosadnie, raz na zawsze sobie zapamiętajcie, że portfolio tradingowe to po pierwsze część tylko waszego portfolio całkowitego, czyli 10, 20, 30%, w zależności od tego, jak wam dobrze idzie. W ogóle nie musicie go posiadać. Możecie tylko inkasować zyski potencjalne z projektów, w które gdzieś tam inwestujecie długoterminowo, ale jak już chcecie się w tym szkolić, to tak jak mówię. Kolejna rzecz, w pozycję max za 10% depo, poszczególne pozycje z tego portfolio tradingowego, a potem te 10% depo jeszcze wedle tej mojej strategii rozkładacie na 5 wejść, tak? Jeżeli macie wejście przykładowo na jednym centie, kolejne na dwóch, potem kolejne na 3, 4 i 5, to średnie entry w shorta macie na 2,5 centa, tak? Jeżeli wchodzicie po 20% równo w każdą z tych pozycji, a jeszcze udoskonaloną strategią, która minimalizuje ryzyko wtopy, przypału i też niestety sprawia, że mamy mniejsze zyski potencjalne, bo często jesteśmy w pozycji tylko za ułamek, który byśmy chcieli łącznie na jej poczet tutaj przeznaczyć, no to jest wchodzenie progresywne, schodkowe. I to działa w taki sposób, że już Wam pokazuję taki kalkulator na Bybicie, którym się posłużymy i screeny, które przygotowałem. Ja mam taką swoją osobistą pulę wzorów i jakichś tam wyliczeń, które często rano czy wieczorem gdzieś tam staram się przewertować. I mam taki prosty wzór czy kalkulator, który możecie zastosować we własnym zakresie. I ta strategia, którą teraz Wam pokażę, polega na progresywnym zwiększaniu ekspozycji na poczet shorta lub longa w danym gdzieś tam altcoinie, tak, który rozgrywamy. I zobaczcie, tutaj pierwszy gdzieś tam element to jest kwota wejścia. Pierwsza wartość, jaką widzicie, czyli łącznie bierzemy sobie dla prostego rachunku tutaj, bo tyle wyszło, zwiększając razy 2 wszystkie kolejne wejścia, 132 tysiące dolarów pozycji, to można zmniejszyć o 100 razy, zwiększyć o 10 razy, zależnie od kwoty, jakimi operujecie, jest to gdzieś tam taka wartość. Tak jak osoby, które często liczyły pamięć RAM, tak, w komputerze, to wiedziały, że ona się skaluje razy 2, czyli mieliście na przykład, nie wiem, 8 giga RAMu, 16, 32, 64, w zależności od tamtych kości, które włożyliście. I w tym wypadku również wchodzicie przykładowo w takie Pepe. To były moje wyliczenia, którymi rozgrywaliśmy shorta i które, jak widzicie, po wycenie tego Pepe wszedł bardzo fajnie, bo rzeczywiście, jak widzicie, to Pepe kosztowało tam centa, koma 0,8, tak? A my budowaliśmy sobie tego shorta, jak widzicie, od poziomu 0,008 i dalej tam weszły 3 ordery, stety, niestety tylko, tak? Więc pozycja nie była jakaś ogromna, ale one nam po prostu powchodziły jeden po drugim. Dzięki czemu mieliśmy rzeczywiście schodkowo te entry zbudowane i mieliśmy pozycję gdzieś tam na podstawie tego, ile gdzieś tam z tych orderów nam się zrealizowało i po prostu wraz z biegiem wydarzeń coraz to, raz to wyżej, czyli tutaj w tym momencie, zaraz wam to zaznaczę, ale widzicie w sumie kolorkiem, jak pokazuję myszką, więc nic straconego. Tutaj właśnie wchodziłem, tutaj tam po 9 z haczykiem. Słuchajcie, w opisie pod tym filmem mam taką playlistę. Naucz się w końcu poprawnie tradować, więc przeklikajcie sobie Ona jest w tym miejscu, tak, na żółto zaznaczyłem. Otwórzcie, zapiszcie ją w zakładkach i oglądajcie te filmy na bieżąco, bo dzięki temu będziecie po prostu w stanie nauczyć się szybciej, nie ma czasu do stracenia, jest już hossa, więc należy ją rozegrać poprawnie, zamiast tracić bez sensu kapitał, szczególnie jeżeli chcecie nauczyć się tradować. Tutaj wszedł nam ten order 1 i drugi, tak, czyli łącznie 4, 9, 8, 1, 0, 5, weszły one prawie aż do all time high tego Pepe. I w tym momencie, gdzie zbudowaliśmy sobie tę siatkę wejść w tym właśnie zakresie, wam to narysuję, żebyśmy mieli to po prostu ładnie pokazane, to budując sobie te wejścia tutaj, tak, po prostu wchodząc progresywnie coraz, coraz to wyżej i finalnie uśredniając ten poziom wejścia, gdzie mieliśmy go przykładowo na poziomie tutaj mniej więcej tym, tak, z uwagi po prostu na te ordery, które były niższe w tym momencie i podwójny order, który wszedł wyżej, mieliśmy średnie entry tutaj, co spowodowało, że po prostu uśrednialiśmy wejście coraz wyżej, a gdyby Pepe uciekało raz po raz wyżej, tak, i cena byłaby po prostu większa, to wtedy mieliśmy kolejne, jak widzicie tutaj ordery ustawione na ten poczyt, czyli po prostu za 8000 dolarów w pozycji na dźwigni, z tego co pamiętam, tutaj to było chyba razy 2 czy razy 3, wchodziliśmy sobie wyżej, za 16 tysięcy dolarów weszlibyśmy właśnie, gdyby było entry na poziomie 0,113, aż słuchajcie do 13,35, gdzie zaangażowalibyśmy największe środki. I ta strategia sprawia, że macie największą szansę na sukces, ale po prostu nie zarobicie tak dużo, jak wam się wydaje. Ale w długim terminie, gdy rozgrywamy sobie raz po raz tę pozycję, wydaje mi się, że to jest najbardziej rozsądna opcja, która sprawia, że po prostu minimalizujemy ryzyko straty kapitału na rynku kryptowalut z uwagi na właśnie trading, który gdzieś tam uprawiamy. Więc to też oddziela nas grubą kreską od hazardu, od szczęścia, od losowości w tradingu, tylko sprawia, że możemy po prostu progresywnie i sukcesywnie tę naszą pozycję budować, zwiększając ekspozycję na danego shorta w momencie, gdy pozycja ucieka i jest stratna, to dokładamy, dokładamy, aż się uśredniamy i w tym wypadku pierwsze entry było na 0,0886, a ostatnie było na 0,0335, a tutaj likwidacja byłaby na poziomie mniej więcej właśnie 0,015, tak? Czyli po prostu 60 czy 70% wyżej, no tutaj macie 59% wyżej, nawet to sobie zapisałem, niż te pierwsze entry, czyli taki zakres był jeszcze możliwy, czyli właśnie od tego razy 10 czy razy 11 moglibyśmy pójść inicjalnie od tej wartości nawet do razy 17, żeby dopiero zlikwidowało nam pozycję, tak? Więc ja po prostu uważam, że przy takiej projekcji, przy takim gdzieś tam zakresie, to jesteśmy w stanie sobie budować tę pozycję w jakiś tam sposób wymiernie i rzeczywiście podejść do sprawy rozsądnie, no długoterminowo, często dokładając do pozycji co parę dni, ale finalnie wychodząc na plusie, tak? Więc to jest na pewno dla osób cierpliwych, to nie jest masa wrażeń dla skalperów, dla osób, które szukają skoków dopaminy na rynku krypto. No takowe osoby też często tracą prędzej czy później. Taka jest niestety historia i statystyka to pokazuje bardzo dosadnie. Więc po prostu wy możecie sobie sprawdzić w tym kalkulatorze na Bybicie, który jest dostępny tutaj, tak? Gdy sobie klikniecie, Macie kalkulator i macie liquidation price, czyli na przykład zanim wejdziecie w jakąś pozycję, macie sobie przykładowo, słuchajcie, na Bitcoinie entry na poziomie właśnie 66 tysięcy i tam, nie wiem, 50 dolarów, tak? Po prostu w momencie, gdy wejdziecie, nie wiem, za jakąkolwiek pulę, czy jednego bitcoina, na dźwigni tutaj weźmy razy 3, macie likwidację na poziomie 44 363 dolarów. I pamiętajcie, że to nie działa jakoś tak wykładniczo, tak? Że wy po prostu sobie weźmiecie dźwignię razy 10 potem i likwidacja jest na 10% niżej. Nie. Czym wyższa dźwignia, tym ta likwidacja jest bardziej bezczelna i rujnuje nasze plany, tak? Czyli powiedzmy przy dźwigni razy 3 likwidacja będzie mniej więcej 32% niżej. A przy dźwigni razy 10 likwidacja będzie już jakieś 8,5-9% niżej z uwagi na to, że to się wszystko zacieśnia i dźwignia działa na naszą niekorzyść. Oprócz tego lewara jest takie dodatkowe pole manewru od giełdy, które niestety istnieje i sprawia, że czym większa dźwignia, tym ciężej nam statystycznie zarabiać. Jeżeli chcecie zacząć na giełdzie Bybit, to mam taki poradnik zrobiony, on jest w tym miejscu. Poradnik, jak zacząć na giełdzie Bybit i wpłacić złotówki. Wszystko pokazuje krok po kroku, taki godzinny ponad poradnik, jak wszystko ustawić, te parametry, które pokazuje, te kalkulatory, jakieś tam pozycje, no wszystko już po prostu wymyślono, ja to pokazałem w jednym miejscu, więc sobie zobaczcie, w prawym górnym rogu też przypinam ten film i jest po kliknięciu na mój kanał do znalezienia na głównej stronie tutaj giełda Bybit poradnik 2024, szybki start. Taką puentą trochę tego materiału ma być to, że używanie dużej dźwigni może jest kuszące krótkoterminowo, ale długoterminowo się nie sprawdza i sprawia, że prędzej czy później stracicie kapitał lub będzie wam znacznie ciężej regularnie zarabiać, bo w tradingu totalnie nie chodzi o to, żebyście wy nagle zrobili z siebie jakiś tam mega prosów, mieli ogromne win ratio i tak dalej, tylko chodzi o statystykę, tak? Rynek to jest taka wypadkowa 100 zagrań, a nie jakiegoś danego dnia. Wy często odbieracie te moje zagrania na Telegramie w taki sposób emocjonalny, dajecie jakieś tam emotki płaczące, małpki, nie? Że ojej, stało się, jedna pozycja jest na minusie czy druga, ale to totalnie w długim terminie, dopóki jestem zyskownym traderem, nie ma żadnego znaczenia, bo wy, stosując się do parametrów, które wam przytaczam i pokazuję, powinniście rzeczywiście po prostu kultywować ten optymalny mindset i nie wchodzić za jakieś tam absurdalne kwoty w te zagrania, nie rozliczać się w ciągu dnia i nie liczyć złudnie na to, że akurat pozycja, którą wrzucę, bo poprzednie 4 były zyskowne, da wam odrobić wasze straty. Wy często popełniacie taki masakryczny błąd, że wchodzicie za przykładowo połowę kapitału, zakładając, że odrobicie ostatnie straty, bo Marek wrzucił trade'a, bo ktoś inny wrzucił trade'a, wchodzicie w większy lewar, wchodzicie za dużo większe środki niż powinniście wedle tej strategii, którą przytoczyłem na początku, co kończy się po prostu z reguły bardzo, bardzo źle. Więc uważam, że takie cechy jak właśnie ta chęć minimalizacji ryzyka, ta brak chciwości, pozwalają regularnie zarabiać na rynku krypto, na tradingu staje się to po prostu dużo bardziej prawdopodobne, bo tam wiecie, niektórzy na niektórych kanałach, nawet polskich, często mówią, że oni tradingu nie dotykają, bo się na tym traci, nie? Ale to jest takie głupie gadanie, bo ktoś nie potrafi okiełznać jakiegoś żywiołu, to tak samo, nie wiem, tam jakiś czas temu, bardzo dawno, dawno temu w prehistorii, ten pierwotny człowiek mógł powiedzieć, że on nie dotyka ognia, bo się tam kurde poparzy, nie? Albo tam nie uda mu się wskrzesić ogniska, no ale w końcu komuś się udało, nie? Więc to, że ty tam jeden z drugim nie potrafisz po prostu sobie tego wszystkiego policzyć, czy w ogóle w jakiś sposób rozdysponować tych środków, bo jesteś ograniczony i nie jesteś w stanie po prostu długofalowo na tym zarabiać i nie masz dobrych pomysłów, no to nie znaczy, że na tradingu nie da się zarabiać, bo się da. I ja jestem tego przykładem, traderzy od nas są z teamu tego przykładem, dużo osób coraz bardziej z naszego community jest tego przykładem, ale sumarycznie trzeba mieć na to pomysł, a bez planu, bez jakichś tam optymalnych wartości i parametrów, które macie tutaj ustawione, bez rozpisania tego wszystkiego na kartce, w notatniku, policzenia tych zagrań, tabelki prowadzonej traderskiej z wejściami. Macie moją przykładowo na ekranie, wszystkie wejścia, wyjścia, wszystko publicznie pokazuję, co 2 tygodnie aktualizuję. Tak to w chwili obecnej wygląda, od listopada ją prowadzę i wszystkie zagrania na spocie, na dźwigni wrzucam, wszystko co jest na moim Telegramie, więc aktualnie jest win ratio bardzo ładne, macie to teraz przybliżone i pokazane wszystko, jak to wyglądało, a poza tym to często minimalizuje straty i po prostu w momencie, gdy coś pójdzie nie tak, to ucinam je, a gdy jest zysk, to często większy niż te straty, więc sumarycznie można mieć nawet z takim podejściem 40-45% win ratio, czyli mniej zagrań zyskownych niż stratnych, a być na plusie z uwagi na to, że wykręcają więcej procent, tak? Po prostu pamiętajcie, żeby tym swoim pozycjom dać też zarabiać i w momencie, gdy zamykacie jakieś pozycje, to no nie ucinajcie, wiecie, tego wszystkiego na przykładowo 50% straty, a gdy zarabiacie, to zamykacie pozycję manualnie na 10 czy 20% zysku, bo w taki sposób nigdy nie zarobicie pieniędzy długoterminowo, bo nie dajecie sobie w ogóle szansy, żeby dotrzymać do tych większych wartości procentowych, które sobie uznaliście za słuszne, które w ogóle mogą wam dać jakąś ekspozycję na zyski, tak, na tradingu. Więc po prostu w momencie, gdy wy wchodzicie w szereg pozycji, to miejcie to zawsze przekalkulowane i no polubcie się trochę z matematyką. Ja słuchajcie, sam nie jestem orłem, mylę się często, poprawiam. No ja nie skończyłem nawet szkoły, nie skończyłem technikum, tak, rzuciłem szkołę w drugiej klasie. Jestem powiedzmy takim samoukiem, self-made, zawsze wszystko musiałem na własnej skórze sprawdzić, stracić kapitał, nauczyć się na własnych błędach, przejść przez jakieś tam rozterki emocjonalne, żeby potem gdzieś tam sobie to ułożyć w głowie. Więc to nie jest łatwa droga, ale po to się też z wami nią dzielę, żebyście nie musieli części tych błędów głupich popełniać na własnej skórze i nie tracić kapitału, tak wiecie, bezwiednie, co po prostu do niczego dobrego nie prowadzi. Moim założeniem w tradingu na jakichkolwiek zagraniach jest po prostu przebicie zwrotów z Bitcoina, z Ethereum, które mogłyby być wygenerowane w tym samym czasie, angażując takie same środki, tak? Więc jeżeli tego nie przebijamy, jeżeli nam się to nie udaje, po prostu to nie ma sensu, taka jest prawda, Ale wiadomo, że na początku to się nie uda, więc mi to zajęło 2-3 lata, żeby się ogarnąć. Wam z moją pomocą, z pomocą różnych kursów, traderów i osób, którymi się otaczacie, które mam nadzieję są słuszne, może to zająć parę miesięcy, tak? Przyspieszony kurs tradingowy, zaangażowanie czasu i wyciąganie wniosków może was doprowadzić do takiego momentu, gdzie serio zarabiacie, ale pamiętajcie, że na dźwigni, szczególnie na wysokiej, zarabia mniejszość, a większość traci z zapasami kapitału, żeby ci pierwsi mogli zarobić. Taka jest niestety bezwzględna statystyka. Więc po prostu kolejne case study, tak? Mantle. Ten projekt rozgrywałem sobie tutaj ostatnimi czasy i mam ordery ponownie, bo wybiło mi stop lossa. Niestety tutaj wybiło stop lossa, ponownie odkupiłem projekt na tej świeczce, po prostu zamierzam skupować go niżej. Więc Mantle fajnie wybiło, dałem wam tutaj calla, sygnał w tym momencie, jeszcze zaraz przed tym wybiciem, żeby sobie tutaj, słuchajcie, wejść. I ten projekt ja chcę rozegrać też na parę wejść, tak? Czyli sobie tutaj wchodzę po dolara tam 20, wchodzę sobie potem po dolara 0,8, dolara tam 0,5, po 94 centy, po 85 i w momencie, gdyby stała się taka sytuacja, że po prostu no spadniemy i to dosyć mocno, że ten projekt się osunie i gdzieś tam będzie ta wartość niższa niż nam się wszystkim wydawało, no to po prostu w takim wypadku, więc jak widzicie, tutaj wchodziłem, tak samo jak i wy, potem niestety był stop loss, ale projekt cały czas według mnie ma szansę na jakieś tam dalsze wzrosty po ewentualnej korekcie. Więc gdyby była taka sytuacja, że wiecie, ten wykres gdzieś tam będzie spadał cały czas w dół, to ja bym właśnie chciał w tym momencie móc sobie kupić kolejny order tutaj, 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 tak? I finalnie mieć średnią wejścia na przykład na tym poziomie, tak? Co dałoby właśnie wejście gdzieś tam na przykład w okolicach 1 dolara i 5 centów, czy nie wiem, 95 centów i właśnie tutaj dzięki temu szukałbym długoterminowo zysku, z uwagi na to, że od dolara 0,5 jest dużo łatwiej zrobić 10-20% w momencie, gdy projekt ostatnio kosztował dolara 50, niż od dolara przykładowo 25 jak teraz, tak? Więc po prostu nigdy nie wchodzę za cały kapitał na strzała, żeby mieć za co uśredniać niżej, ewentualnie zejść, a w razie po prostu no, drugiego scenariusza, drugiej wersji, że ten projekt od pierwszego wejścia zacznie rosnąć, to trudno, inkasuję mniejszy zysk czasem, przeznaczam te środki na inne zagranie. I taki brak chciwości, taka pokora na tym rynku serio bardzo pomaga. W playliście tradingowej po kliknięciu w opis oraz w prawym górnym rogu tego filmu znajdziecie taki poradnik o dźwigni. Właśnie dźwignia do razy 100, long, short, jak to wszystko działa, te wszystkie ustawienia, oprócz tego poradnika bazowego macie tutaj opisane, więc zachęcam do obejrzenia. Jest to taki, myślę, nieodłączny element każdej osoby, która chciałaby się dowiedzieć, jak rzeczywiście na Bybicie zarabiać, jak to robić poprawnie i nie tracić kapitału oraz po prostu nie robić głupot przy odpalaniu pozycji. Sprawdźcie sobie prawy górny róg i w opisie pod tym filmem ten film jest dostępny właśnie w playliście tradingowej. Więc ja generalnie po prostu mam takie podejście, że w ogóle nie przejmuję się stratami, tak? Na przykład na Arbitrum teraz jestem bardzo na minusie. Osoby, które tutaj mają dobry wzrok, na pewno będą widziały właśnie teraz, ile na minusie w chwili obecnej jestem na tym zagraniu, ale słuchajcie, mnie to w ogóle nie rusza, tak? Pod względem takim emocjonalnym trudno, jest to takie założenie, które się no, aktualnie realizuje. Po prostu skupuję sobie te dołki, skupuję sobie te Arbitrum cały czas. Mam jeszcze ordery niżej, aż do dolara 15, to jest dźwignia razy 4. I dzięki temu będę miał średnie entry na poziomie około dolara 40, dolara 45, co w długim terminie myślę, że będzie korzystne. Likwidacja by tam wtedy zeszła na poziomie około dolara chyba 20 czy 15, więc myślę, że Arbitrum niżej nie spadnie, że pozycji mi nie zlikwiduje, pomijając fakt, że pewnie sobie ustawię stop lossa, jak już spełnił średnią cenę. Aktualnie to jest najgorsze zagranie pod względem dolarowym w tym roku. Straciłem na nim najwięcej, szczególnie, że poprzednim razem też zamknąłem je na minus 13%. Trzymam to już od 3 tygodni, walczę, uśredniam, ale gdybym, słuchajcie, wszedł na strzała, to też jest właśnie takie pokazanie tej mocy, tego uśredniania i często wyższych orderów w ogóle niżej, bo to też można hybrydowo, tak? Wchodzicie przykładowo, nie wiem, za 1000 dolków na początku, potem za 1500, 2, 2,5, 3 z orderami niżej. Nie musi to być takie radykalne, że robicie razy 2. Dostosujcie to do dźwigni, do swojej strategii i stylu gry. To po prostu, gdybym wchodził na strzała tutaj, tak? Nie wiem, tutaj wam pokażę normalny wykres. Gdybym wchodził na strzała po dolara 80, to już bym je zlikwidował, straciłem wszystkie środki, które zaangażowałem na poczet tej pozycji, a pewnie wtedy bym wszedł za dużo większe niż poszczególne z tych orderów razem wzięte, tak? Więc po prostu uważam, że serio nie wiemy, w którą stronę do końca pójdzie rynek w danym momencie. Możemy coś estymować, szacować, jest to gra prawdopodobieństw, ale po prostu nie jesteśmy pewni, czy coś się wydarzy. Więc w takiej sytuacji również pomimo straty jest ona mniej dotkliwa niż byłaby, gdybym wszedł na strzała w longa i wam kazał to zrobić, czy sugerował po dolara 90 czy dolara 80. Myliłem się. Mówię publicznie, przyznaję, ten trade mi na razie nie wyszedł. Mam nadzieję, że go doratuję i że się uda, ale po prostu nie wszystkie zagrania nam wyjdą, nie wszystkie przekminy się udadzą. O to chodzi, tak? Nie możecie mieć komuś za złe, czy sami sobie, że jedno zagranie nie wyszło, czy drugie, że jesteście zaraz głupi, czy do niczego, tak? Tak to nie działa. Wy się rozliczacie na podstawie 100 trade'ów, 50 trade'ów i potem liczycie sumarycznie, jak to wyglądało. W każdy wchodzicie za takie same środki lub za środki plus procent z wygenerowanego zysku, który po prostu macie z uwagi na to, że zarabiacie, jeżeli tak jest. Jeżeli nie, nie zwiększacie tego. Dopóki nie zarabiacie na tradingu, na dźwigni, na rozgrywaniu listingów czy cokolwiek, nie angażujecie tutaj dużych środków, bo po prostu nie ma to sensu, bo jesteście w trakcie nauki. Dopiero gdy zaczniecie na tym zarabiać, to angażujecie większe środki, co powinno być naturalnym następstwem i wypadkową faktu, że generują się tutaj pieniądze, ale też nie dajcie się złapać w pułapkę, nie myślcie, że jesteście od razu królami parkietu i tradingu. Tak to prawdopodobnie nie będzie działać. Musicie widzieć namacalne efekty przez miesiąc, dwa, trzy na bazie kilkudziesięciu zagrań, 100 zagrań, żeby podjąć taką decyzję o zwiększeniu ekspozycji, tak? Kolejny case study. Kolejna rzecz, tutaj właśnie wchodzę cały czas w ten projekt bonus block, tak? No tutaj też na około na 0 teraz jesteśmy, ale gdybym wszedł na strzała po dolara 0,5 w momencie, gdy zacząłem właśnie kupowanie pozycji, bo nigdy nie wiadomo do końca, kiedy zawróci, mniej więcej można szacować właśnie po prostu, że w tym momencie to się stanie, gdy wykres się wypłaszcza, zwiększają się wolumeny, Wyprzedadzą się jakieś tam TGE, airdropy i inne rzeczy. Zwracam na to uwagę i też słuchajcie, będziemy nagrywać taki serial w ogóle w maju w Dubaju, tam na konferencję jedziemy z chłopakami i tak dalej, gdzie zrobimy małe szkolenia, weźmiemy parę osób z areny tradingu i wy na YouTube będziecie mogli potem oglądać pod koniec roku, jak to zmontujemy fajnie, jak to wszystko działa, jak to wygląda. Zrobię takie szkolenie też o tym rozgrywaniu listingu, więc myślę, że warto będzie oglądać. Dajcie znać w komentarzu, kto w ogóle dalej ten film ogląda w tej minucie. Zostawcie subskrypcję, kciuk w górę, będzie mi bardzo miło, bo zapominacie często. I napiszcie w komentarzu, czy więcej takich filmów robić, czy są dla was one przydatne, czy chłoniecie tę wiedzę, czy jednak jest to dla was nieinteresujące, tak? Więc po prostu wchodziłem sobie tutaj cały czas, uśredniałem tę wycenę, tak? Wszedłem sobie gdzieś tam tutaj na tym poziomie dolara 0,5, czyli tu, potem kolejne wejście miałem na 90 centach, potem kolejne było na 80 chyba paru i na 70 tam 7 czy coś, co nie? Kolejne ordery mam tam na 73 centach i na 62, co średnie entry dałoby mi mniej więcej, tak? Tutaj bardzo brzydko rysuję, ale chodzi o taki zarys sytuacyjny, mniej więcej na poziomie pewnie 80 paru, 85 centów czy 84, co nie? I od tego momentu myślę, że prędzej czy później będzie możliwe wygenerowanie tutaj rzeczywiście tych zwrotów na poziomie 15 czy 30%, o których pisałem, jeżeli wyjdziemy górą i to wszystko gdzieś tam pójdzie po naszej myśli, wykres zacznie po prostu zawracać i finalnie wylądujemy po prostu w tym zakresie, który sobie życzymy, tak? Wykres może wyglądać różnie, posuwać się w tę i drugą stronę, ale gdy finalnie wystrzeli, to fajnie byłoby zobaczyć to na własnej skórze, uśredniając tę pozycję raz po raz i dając sobie przestrzeń, żeby w ogóle to zrobić. Więc to jest rozgrywka na spocie, tak? Być może to trochę potrwa, ale prędzej czy później, mając jeszcze kapitał większy, często wiecie, angażując tutaj 10%, tak? Po dwa razy, po 5 orderów, po 2%, mamy cały czas możliwość jeszcze zmiany decyzji. Jak spadnie niżej projekt niż te 60 centów, które powiedziałem, to może sobie kupię go po 50 za na przykład dwa razy większą stawkę. Finalnie będę przez chwilę tam maksymalnie za 20% depo, ale to już jest taki max max i potem sprzedam projekt, szybko uwolnię kapitał i wyjdę z zyskiem, tak? Różne są strategie, warto dobrać sobie stosowną i trzymać się po prostu zasad. Więc pamiętajcie, że ja mam playlistę, tak? W opisie pod tym filmem macie to wszystko przypięte o tradingu, jak rozgrywać shorty, odbicia, korekty, jak sprzedawać, kupować altcoiny na listingach, jak grać na giełdzie Bybit, to wszystko już jest. Jakie ja mam strategie day tradingu, jak rozróżnić właśnie inwestycje takie na spocie od tradingu na dźwigni. Po prostu paręnaście godzin wiedzy w jednym miejscu. Ten film będzie kolejnym, już 16 materiałów tutaj jest w formie takiego szkolenia o tym, jak tradować. Myślę, że to jest jedna z ciekawszych wersji takich łopatologicznie rozłożonych na czynniki pierwsze w Polsce po prostu. No nieskromnie mówiąc, ale się przykładam, żeby to było dobre. Więc tutaj macie w opisie te wszystkie linki, link do rejestracji na Bybicie, macie wtedy bonusy na start, tak, ode mnie, longa macie na Pepe, Ethereum, Bitcoinie lub Solanie lub Shorta, $200 w pozycji do odbioru. No i pamiętajcie o subskrypcji, o naszym Discordzie i moim Telegramie, żeby sobie dołączyć. Tutaj te wszystkie linki są. Najlepiej przeklikajcie jeden po drugim, żeby wam po prostu nie uciekły i żebyście tam podołączali wszędzie, porobili sobie konta, żeby po prostu być w tym całym ekosystemie już zaangażowanym na pełnej. Więc dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się, cześć.